Panie pośle, dzisiaj odbył się pierwszy zespół, podkarpacki zespół parlamentarny. Już w nowej kadencji jest pan wiceprzewodniczącym. Proszę powiedzieć, jaki był główny temat dzisiejszych rozmów?
Przede wszystkim rozmawialiśmy, jakie główne problemy na początek naszych prac wskażemy. Tutaj poseł Braun zaproponował kwestię palącą na Podkarpaciu, czyli blokady dróg przez tiry, głównie ukraińskie, związane z protestami polskich przewoźników i rolników. Proponował, żeby się zespół zebrał na miejscu. Padły propozycje ze strony posłów PO, żeby poczekać, aż ich rząd powstanie i oni to będą rozwiązywać na poziomie rządowym. Więc tak pani przewodnicząca zadecydowała. Ja wskazałem na problem, nad którym trzeba będzie się zastanowić, bo wiosną możemy mieć problemy z dużą falą nielegalnej migracji z Bliskiego Wschodu. Tutaj padły głosy ze strony posłów PO, że po prostu oni żadnych sygnałów nie mają, więc niech się tym służby zajmują, to nie jest nasz problem. Ja uważam, że absolutnie się z tym nie zgadzam. No i to były jakby dwa główne obszary, o którym tutaj mówiliśmy i tak samo będziemy, że tak powiem, monitorować kwestie po ewentualnej zmianie rządu najważniejszych problemów Podkarpacia w innych obszarach. Tak więc wybrano prezydium, jesteśmy otwarci na innych posłów, żeby się zapisywali do zespołu. Tak więc myślę, że to będzie jakieś tam forum wymiany poglądów i być może wspólnego zabiegania o interesy Podkarpacia.
Czy to dzisiejsze spotkanie napawa taką nadzieją, że takie rozmowy będą się toczyć częściej niż w poprzedniej kadencji?
Mam taką nadzieję, bo na razie po prostu są deklaracje, że nowy rząd wszystko załatwi. Ja wiem z praktyki, że jest wiele obszarów, na które trzeba po prostu naciskać na każdy rząd, żeby zajął się, żeby zwrócił szczególną uwagę. To jest kwestia czasami też lobby środowisk różnych w Polsce. Wiadomo, że Podkarpacie ze względu na demografię i przedstawicielstwo poselskie ma mniejszą reprezentację i czasami ta ściana wschodnia przegrywała przez dekady w różnych kwestiach, ale mam nadzieję, że spróbujemy, będziemy próbować, aby po prostu jakoś efektywnie wpływać na decyzje związane po prostu z realizacją tych najbardziej palących interesów Podkarpacia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.